Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego filmu na temat przepisów ruchu drogowego. W dzisiejszym odcinku zajmę się jazdą ekonomiczną. Jazdą ekonomiczną. W poprzednim odcinku, w moim pierwszym odcinku powiedziałem już wstępnie na temat tej jazdy ekonomicznej, że wpływ na te całkowite koszty utrzymania samochodu ma nie tylko same spalanie. Tak, że na te całkowite roczne koszty utrzymania samochodu mają wpływ również wiele innych czynników, czyli tutaj nie tylko skupiamy się na koszcie paliwa, tak, ale również na koszt, liczy się, słuchajcie, koszt zakupu pojazdu, opłaty obowiązkowe, ubezpieczenie, autokasko, OC, koszty, słuchajcie, serwisu. I tutaj bardzo ważny czynnik to jest koszty zakupu auta. Jeżeli jest to samochód kupiony za gotówkę, no to te koszty są takie, za ile kupimy ten samochód. Ale jeżeli kupimy ten samochód na raty, należy również doliczyć, słuchajcie, koszty kredytu. A więc przykładowo, jeżeli samochód kosztuje 40 tysięcy, a my bierzemy taki samochód na raty, na przykład na 5 lat, to całkowite koszty kredytu myślę, że należy liczyć co najmniej połowę tej sumy, czyli jak 40 tysięcy, to 20 tysięcy możemy liczyć. Są to koszty kredytu. Są to koszty kredytu. Co jeszcze, słuchajcie? No chciałem właśnie na to zwrócić uwagę, żeby mówić o takiej ekonomii utrzymania samochodu, to jest to bardzo szeroki temat, bardzo szeroki temat. I już w poprzednim filmie właśnie mówiłem o tym, że żeby kupić auto ekonomiczne, to po pierwsze powinniśmy zadać sobie pytanie, do czego ja to auto będę używał, tak? I jeżeli ja tym autem, słuchajcie, jeżdżę, mam zamiar go użytkować na dojazdy do pracy, czyli głównie w ruchu miejskim, to jednak warto kupić auto miejskie, czyli nie jakiegoś vana, tylko zwykłe, nieduże auto miejskie. Dlaczego? No choćby z tego względu, że jak weźmiemy pod uwagę fakt, że na przykład robimy 10 tysięcy kilometrów rocznie tym samochodem, z czego 9 tysięcy robimy w ruchu miejskim, no to tutaj roczne koszty na przykład paliwa będą o wiele mniejsze niż w takim dużym samochodzie, na przykład vanie. Ja tutaj już przykładowo sobie obliczyłem, tak, że no średnio robimy 10 tysięcy kilometrów, czyli jeżeli takie małe autko miejskie spali powiedzmy 6 litrów, jest to 3000 zł, biorąc pod uwagę, że 5 zł kosztuje paliwo, No to van myślę, że 10 litrów na pewno nam spali, bo to są krótkie odcinki, słuchajcie, to auto jeżeli, bo tak, bo już jest też różnica między małym samochodem a dużym. Większy samochód ma większy silnik o większej pojemności, a więc na pewno też rozgrzanie tego silnika, doprowadzenie do tych optymalnych właśnie warunków, gdzie on faktycznie spala tyle, ile podaje producent, no to troszkę trwa. I tutaj taki van będzie dłużej się rozgrzewał, więc ja tu liczę spokojnie, trzeba liczyć 10 litrów, tak, że on tyle będzie palił. Czyli tu już jest koszt paliwa roczny 5000 zł. Różnica jest znaczna, ponieważ jest to 2000 zł. Czyli można powiedzieć, że kupując miejskie auto, zamiast vana dużego, oszczędzamy 2000 zł w skali roku na kosztach paliwa. Oczywiście to nie będą tylko koszty paliwa, bo jeżeli kupimy większy samochód, słuchajcie, który kojarzy się takim już lekko luksusem, jest klasy już średniej albo troszeczkę wyższej, tak? A van na pewno się zalicza do tej klasy już wyższej. No więc tutaj będzie bardzo duży czynnik wpływał na tą ekonomię całej naszej motoryzacji takiej domowej. Mam tu na myśli właśnie zakup auta. To auto będzie 2-3 razy droższe niż taki samochód miejski. Później co jeszcze? Oprócz tego koszty na pewno będą większe serwisowania takiego auta, tak? Nawet opony, tak? Do zwykłego auta, jeśli mamy kupić opony 17, no to zwykłe opony kosztują tam 150-200 zł, a tu za jedną oponę będziemy musieli dać 300 zł. Także i to wszystko tak właśnie rośnie, jeżeli kupimy taki samochód naprawdę mocno wyróżniający się, no i po prostu będzie to, moim zdaniem oczywiście, będzie to nieekonomiczne. Nieekonomiczne. I co tu ja tutaj zaproponuję Wam? Takie dwa warianty, słuchajcie, sobie zrobiłem, że no jeżeli liczymy się, dość mocno liczymy się z kosztami rocznymi utrzymania samochodu, to warto kupić to auto miejskie i koniec. Natomiast jeżeli stać nas na kupno tych dwóch samochodów, no to faktycznie warto kupić auto miejskie, tak, mniejsze i tego vana większego, tak? I myślę, że właśnie wtedy w codziennej eksploatacji będziemy używać to auto miejskie, a te większe będziemy wyjeżdżać gdzieś do rodziny, na wakacje, czy zimowe, czy letnie. I no ja mam tu taki, no nie jest to odkrycie żadnej Ameryki, tak, jest to wiadomo, no jeżeli kogoś stać na dwa samochody, no to myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Co jeszcze tutaj chciałem Wam powiedzieć, na co zwrócić uwagę?
Na co zwrócić uwagę? No właśnie, że mamy coś takiego właśnie jak te całkowite roczne koszty utrzymania samochodu. Co na nie wpływa? Co na nie wpływa? Koszty paliwa, koszty serwisu, oleje, płyny, naprawy. Raz w roku zawsze gdzieś to auto coś tam nam się popsuje. Myślę, że co 2-3 lata należy wziąć pod uwagę koszty wymiany opon, wymiany klocków hamulcowych, tak? Co 5 lat się zużywa sprzęgło. Także tutaj to jest rozrząd, słuchajcie, właśnie rozrząd jeszcze tak jest do wymiany mniej więcej co 2, 3 do 5 lat, zależy kto ile jeździ, tak? No i to, co mówiłem wcześniej na początku, koszty kupna z zakupu samochodu i jeżeli bierzemy go na raty, to koszty tego kredytu, koszty kredytu. I tutaj na co chciałem zwrócić uwagę, że ja, słuchajcie, bo co spowodowało, że ja nagrywam ten film tutaj. Otóż no miałem taki niedawno problem, mówię, no już mam prawie te 50 lat, no to może warto by było kupić takie auto troszeczkę luksusowe, nie? Jakiegoś vana, no człowieka wiadomo. I teraz mówię, no to zobaczymy, ile ja faktycznie musiałbym, jakie by były koszty roczne, koszty miesięczne, czy nawet koszty dzienne, ile ja na dzień muszę przeznaczyć na ogólnie mówiąc tą motoryzację. I słuchajcie, to mogę Wam polecić. Zacząłem czytać tam te gazety, te czasopisma motoryzacyjne, w których właśnie często bardzo fajne są artykuły na temat całkowitych kosztów rocznych, czyli czy też w skali 5 lat, bo wtedy uwzględniamy bardzo ważny czynnik, jakim jest utrata wartości. I naprawdę polecam te czasopisma, w których autorzy dokładnie mówią, opisują, podają konkretne przykłady, ile kosztuje nas faktycznie ten samochód rocznie w skali 5 lat i nawet w skali jednego dnia, codziennie, ile my tak średnio wydajemy na te auto. I wierzcie mi, jak zacząłem liczyć i podstawiać te wartości, no bo to każdy w zależności kto jakie auto kupi, czy to jest nowe, czy używane, to naprawdę koszty nawet dzienne utrzymania samochodu są naprawdę duże. W przypadku takiego vana to nawet jest 100 zł dziennie. 100 zł dziennie. I teraz jeśli No warto sobie zadać pytanie, ja sobie takie pytanie, słuchajcie, zadałem, czy po prostu ile ja zarabiam, czy mnie stać faktycznie, mając rodzinę na utrzymaniu, czy stać mnie na tego typu auto. Oczywiście mogę postawić wszystko na jedną kartę i kupić to auto, tak, nie ma problemu. Tylko teraz myślę, że warto, czy to jest rozsądny zakup, tak, i czy troszeczkę te finanse, cały ten budżet mój cały domowy, troszeczkę na tym nie ucierpi, ponieważ już teraz, jak podliczyłem sobie, ile mnie kosztuje, bo ja mam dwa samochody, ile mnie kosztują moje samochody, to naprawdę, wierzcie mi, wcale nie jest mała suma. Mogę tylko tyle powiedzieć, że no spokojnie jest to 50 zł na dzień. 50 zł na dzień. Nawet jak masz jakieś starsze auto, to jest to w granicach 20 zł na dzień, tak? I teraz na przykład weźmy sobie taką osobę, kawalera, nie? Ktoś jest dopiero, zaczyna, jest młodą osobą, zaczął pracować, no i teraz tak, mówi, no kupię sobie tą klasę taką troszeczkę luksusową, tak? No i przeznaczę na przykład 70 zł, powiedzmy tak, dziennie na to auto, czyli 2100 zł miesięcznie. To teraz warto sobie zadać pytanie, czy mnie faktycznie stać na to auto, bo skoro taka młoda osoba, powiedzmy, że zarabia 4000 zł na rękę, to zobaczcie, na taki samochód musi przez ileś lat przeznaczać 70 zł każdego dnia, każdego dnia. I czy po prostu warto te pieniądze inwestować w komunikację właśnie, jakim jest zakup tego auta. Czy może nie lepiej kupić troszeczkę auto mniejsze i dużo zaoszczędzić na tym, tak? Bo ja pamiętam, jak ja byłem młody, że po prostu w zasadzie pracowałem, połowa pensji szła na ten samochód. I co mi się wydaje, jaki jest minus takiego rozwiązania, jeśli ktoś naprawdę kupi taki samochód jakiś troszeczkę luksusowy, taka młoda osoba. Ja tutaj sobie to zapisałem, że takie osoby, szczególnie właśnie młode, zamykają sobie drogę rozwoju. Czyli słuchajcie, no te pieniążki, wszystko idzie na ten samochód, a taka młoda osoba warto by było, żeby się, słuchajcie, rozwijała, tak? Czyli na szkolenia, na kursy, na język angielski, co tam nie potrzebuje, na szkolenie jakieś dodatkowe, co mu podwyższy kwalifikacje sobie. Przez to, słuchajcie, po czasie zacznie więcej zarabiać i faktycznie dojdzie do takiej wypłaty, że będzie mogła sobie pozwolić wtedy na ten samochód klasy średniej. Tak mi się wydaje. No, ja wiem, bo ja to z swojego doświadczenia pamiętam, jak byłem młody, kiedyś naprawdę 30 lat temu to samochód to było coś, to było coś. Także wiem, że głównie część ludzi pracowała tylko po to, żeby mieć samochód. A już nie było mowy o jakichś czasach, a młode osoby właśnie nie miały już pieniędzy na kształcenie. Także mi się wydaje, że to... No chciałem na to zwrócić uwagę, szczególnie tutaj, jeśli młodzież mnie ogląda, że trzeba to spokojnie sobie przemyśleć, czy warto oddawać tyle pieniędzy na samochód. Na samochód.